Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochani. A więc tak, mamy tutaj roślinki yy, dziesięciodniowe i roślinki dwunastodniowe. Jakoś tak. No. A więc tu mamy Oreos, kochani. Zobaczcie, jak ładnie rośnie. Tu mi wczoraj pękła. Tam. Ale ale widzę, że rośnie. Zobaczcie, nic nie ten, nie? Nie zwiędła. Także będzie dobrze. Już jak wam kiedyś pęknie roślina, to normalnie ten, jak wam pęknie główna łodyga nawet przy dociskaniu przy L S T, nie? Bo to najczęściej wtedy pęka. To nie bójcie się, normalnie weźcie to, obwiążcie plastrem albo jakąś taśmą klejącą i to się ładnie wszystko zrośnie. Już nieraz tak robiłem, nie? No. Tu mamy też Oreos. Oreos, kochani. Automaty, wszystko. Tu jest, co tu jest? Skittles. Skittles, Apple Fritter i Yellow. One tam, ten, ten Oreos jest y, siedem dni młodszy niż te wszystkie pozostałe, nie? No, namiot sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów, sto osiemdziesiąt wysokość, dwa wentylatory mieszające mam na górze, jeden na dole, huragan robi, lampa sto watów od Mars Hydro. No i co? No i to wszystko, co tu mam, nie? Wentylator wyciągowy z filtrem, ale filtra nie potrzebuję, bo to zobaczcie, jak i tak kurwa wszystko jest. <laughs> Nie? No, a tu mamy nawilżacz. Nawilżacz przez rurkę, kurwa, leci tam. Leci, leci. Leci tam wąż i tu wychodzi. Wentylator wyciągowy bez filtra węglowego, dwa mieszające. Dwa mieszające, kochani, lampa sto pięćdziesiąt watów od Jungle Jackson. No i tu mamy Yellowusy dwa razy. Ten troszkę później, bo wszedł do namiotu. Apple Fritter dwa razy. I kochani, tu Oreos, nie? Ten Oreos, powiem wam, ładnie rośnie, ładnie. Podoba mi się. Ładnie, ładnie. Tylko tu muszę poprawić L S T i będzie git. No, dobra. Pozdrawiam was, kochani. Trzymajcie się.